Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik 2012 i witam was w kolejnym odcinku tego, można powiedzieć, wręcz maratonu, jeśli chodzi o odcinki Olympique Marsylia, no bo oczywiście jest to tymczasowo, dzisiaj właściwie po raz ostatni, jedyna seria na tym kanale, odkąd skończyliśmy karierę Widzewem, bo oczywiście już w poniedziałek, czyli już następny odcinek, jaki się pojawi, to będzie kariera GKS-em Katowice na Poryścik Patchu 2021, o czym już zresztą pisałem jakieś 2 dni temu na grupie na Facebooku. Tak więc dzisiaj ten ostatni odcinek z tego maratonu Marsylii, tak można powiedzieć. No i dokończymy sobie dzisiaj na pewno miesiąc październik. Zagramy sobie spotkania ze Stade Brest, z Red Bull Salzburg, z Caen i z Montpellier. Te 4 mecze sobie zagramy, tak więc bardzo ważny mecz w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Oprócz tego kolejne ważne spotkania też pod względem gry w lidze francuskiej, no bo na ten moment jesteśmy na trzeciej pozycji i ta nasza sytuacja wygląda naprawdę dobrze. No ale nasza tutaj rola w tym, czy to się dalej tak dobrze utrzyma. A pierwszy krok właśnie na tej drodze postawimy w spotkaniu z Brest. Brest, który jest na pozycji 9, tak więc też bardzo dobrze sobie radzą, szczególnie jak na swoje możliwości. No i trzeba na początek ustawić skład na to spotkanie i jako że mamy niedługo mecz z... A, skład już sobie ustawiliśmy, no właśnie, skład już sobie ustawiliśmy, dobrze, że sobie przypomniałem, no bo mamy przecież niedługo mecz z Salzburgiem i trzeba trochę tym składem mądrze teraz zarządzać, tak więc tym składem podejdziemy. W ramce Maximiano, dalej Richard, Albiol, Bartra i Gulam, przed nimi Gay, Rongier oraz Maxi Lopez, no i z przodu Thauvin, Milik i Ake, taki skład na to spotkanie ze Stade Brest, no i oby panowie pokazali, na co ich stać. Zaraz zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Oj, oj, oj. Przegrywamy 2-0 ze Stade Brest. Nie trafił karnego Arek Milik w 38 minucie, bez żadnych zmian, dwa razy Maxi w pierwszej połowie, obydwa razy dla Brest. Więc bardzo słaby mecz z naszej strony. PSG wygrywa, czyli się od nas oddalają na 5 punktów bodajże, jeśli się nie mylę. Może w takim razie na chyba 7 punktów odskoczyć nam za to Olympique Lyon, tak mi się wydaje, więc no tutaj no nie poszło nam to na pewno tak, jak o tym myśleliśmy, że może to nam pójść. Ale przede wszystkim mam nadzieję, że nawet jeśli coś tam spieprzyliśmy jakiś mecz w lidze, to obyśmy odbili to sobie zaraz w spotkaniu Ligi Mistrzów, które gramy z Salzburgiem. Jest to o tyle ważne, że ten Salzburg i zdobył jeden punkt w dwóch meczach, zremisowali oni z Lazio Rzym. No i będą na pewno dla nas bardzo ciężkim rywalem, dlatego nie robimy treningu przed tym meczem z Salzburgiem, przepraszam.
No bo musimy tutaj wystawić nasz optymalny skład i spróbować powalczyć o 3 punkty. No tutaj nie ma dla nas innej opcji w ogóle. Na prawej obronie oczywiście Kentonze, w środku obrony zagra Felipe z Bartrą, na lewej obronie Amavi, dalej Kamara, Rongier zostaje, za Maxiego Lopeza oczywiście Aaron Ramsey, na prawym skrzydle Thauvin, z przodu Milik, na lewym Muniain. Tak wygląda nasz skład, kapitanem tej jedenastki Aaron Ramsey oczywiście, w bramce Maximiano zostaje. A jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, pojawi się tutaj Fazi Gulam zamiast Richarda, ok, i zostanie sobie Albiol. Tak to będzie wyglądało. Tak jak już wspominałem, kapitanem tej jedenastki na to najbliższe spotkanie Aaron Ramsey. No i zobaczymy, co będą w stanie nasi chłopacy pokazać. Konferencja prasowa oczywiście przed meczem z Salzburgiem nie było i przed meczem z Liverpoolem i to trochę było dla mnie dziwne, ale teraz już oczywiście bez żadnych wyjątków. Dlaczego gram cały czas Bartrą? No bo on musi grać, żeby wrócić do swojej dawnej formy, bo ja wiem, na co go stać. Czy możemy nasze marzenia podtrzymać w tym meczu? Na pewno co musimy być... A, upewnimy się, że jesteśmy gotowi, o tak. Upewnimy się, że jesteśmy gotowi przed tym meczem. No i czy jesteśmy tutaj mocniejszym zespołem, bo ludzie tak mówią. Na pewno musimy tutaj zagrać maksa naszych umiejętności, bo... No bo tak nam w tej Lidze Mistrzów, <laughs> delikatnie mówiąc, ciężko idzie. Dwie porażki z Liverpoolem i z Lazio, szczególnie ta z Lazio to bolesna porażka. No i czas na to, aby z tym Salzburgiem się przełamać. No i pokazać im, że to my jesteśmy tą drużyną, która w tej grupie będzie się bardziej liczyć. I tak jest, wygrywamy 2-0. Na szczęście Rongier oraz Thauvin z bramkami w tym spotkaniu, więc to bardzo ważne. Weszli z ławki Gulam oraz Germain. No i fajnie, ważne, że pokazali chłopaki, że jednak potrafimy wygrywać. Swój mecz wygrywa także Liverpool, tak więc na ten moment my jesteśmy punkt za Lazio na trzecim miejscu w tej grupie. No i wszystko wraca w pewien sposób do normy, no bo jesteśmy znowu w walce realnej, bo w pewnym momencie już nam naprawdę odskoczyło trochę to, jak Lazio miało 4 punkty, my 0. Ale na szczęście teraz udało się do tej gry wrócić i jeszcze będzie na pewno ciekawie. Bardzo ważny będzie ten rewanżowy mecz z Lazio oraz oczywiście z Salzburgiem. Mamy ofertę wypożyczenia do Watfordu Richarda, no to nie jest opcja, która mnie interesuje jakkolwiek, no bo ten Richard, on i tak by tam nie grał. Maxi Lopez do Bolonii to jest też oferta, którą odrzucam, no bo my z Maxiego bardzo często korzystamy, on jest nam bardzo potrzebny w tym sezonie i nie mam zamiaru go tutaj oddawać, bo jest dla nas bardzo wartościowym zmiennikiem. A teraz mecz z Caen, która jest na 11 pozycji, więc wygląda to podobnie jak w przypadku Stade Brest, z którym graliśmy w poprzedniej kolejce, więc też tutaj nie można ich na pewno zlekceważyć. Środek obrony Bartra i Felipe, bo tak mogą zagrać. Albiol niestety downgrade'a dostał kolejnego. Na lewej obronie zagra Fazi Gulam, dalej Kamara, Rongier i Ramsey zostają, zostaje także Zostaje także Milik z Thauvinem na lewe skrzydło, wejdzie sobie Ake do pierwszego składu. Okej. I tak by to wyglądało w tym meczu. Kapitanem Aaron Ramsey. Oczywiście tutaj się nic w tej kwestii dla nas nie zmienia. No i mam nadzieję, że panowie teraz pokażą, że ten poprzedni mecz to był tylko wypadek przy pracy i że my wrócimy do tej naszej dobrej formy. Pokazaliśmy już w Lidze Mistrzów, że jesteśmy w stanie grać naprawdę dobrą piłkę i obyśmy to samo pokazali z Caen. Tak jest, wygrywamy 2-0, Ramsey oraz Thauvin z bramkami. Germain zmienił Ake, Luis Enrique zmienił natomiast Milika oraz Amavi zmienił Marka Bartre. Tak by to wyglądało z naszej strony w tym spotkaniu. Ze Stade Brest mierzy się teraz PSG. No fajnie by było, jakby <laughs> Stade chciało podtrzymać tą swoją formę i na przykład ograło teraz PSG. To by była super sprawa, ale myślę, że mimo wszystko jest na to mała szansa. Ake już skończył swój trening, więc zaraz tam się tym zaczniemy. A Steve Mandanda powinien startować częściej, przynajmniej tak on uważa. Ja mu powiem, że on wciąż jest w składzie, no bo taka jest prawda, ja go wciąż gdzieś tam mam zawsze przy ustalaniu składu na oku. I jeśli tylko będzie jakiś mecz, na przykład w Lidze Mistrzów, że już będziemy bezpieczni czy coś, to tam będę mógł go wystawić, no ale po prostu nie wystawię go w momencie, w którym Maximiano jest zdecydowanie lepszym bramkarzem i dobrze sobie radzi przy okazji w pierwszym składzie, no i oczywiście jest młodszy. No Mandanda na pewno będzie mógł liczyć na spotkania w Pucharze Francji, jeśli tylko on się zacznie, czyli w Coupe National. No i właśnie tak jak mówię, gdzieś w spotkaniu Ligi Mistrzów, jeśli już sobie zapewnimy awans, też mu na pewno szansę dam, ale pytanie, czy my w ogóle sobie ten awans zapewnimy, więc tutaj to wszystko jeszcze będzie się decydowało. Także może dostać ewentualnie szansę w jakimś spotkaniu z zespołem z dołu tabeli w lidze, ale to już by było troszeczkę na ryzyku. Ale <laughs> ja to ryzyko czasami lubię podejmować, więc tutaj absolutnie nie mogę tego wykluczyć. No a teraz czeka nas ostatnie spotkanie w tym odcinku i będzie to spotkanie bardzo, bardzo ciężkie. Zagramy sobie z Montpellier, a proszę <laughs> Państwa, mówiłem o tym, że Stade Brest gra z PSG. No i moi drodzy, to Stade Brest z tym PSG wygrało, bo PSG ma nad nami teraz 3 punkty przewagi, więc oni chyba zremisowali swój mecz, no więc tak czy siak to jest słaby wynik dla PSG, remis ze Stade Brest, więc oni pokazują, że oni są w stanie tym najlepszym punkty zabierać. No i to nam bardzo pomaga. W tym momencie na czwartej pozycji mamy punkt straty do trzeciego Monaco, 3 punkty do drugiego PSG oraz 5 punktów do pierwszego Lyonu, więc Lyon też gdzieś jakiś remis zaliczył chyba i trochę tych punktów zgubił. Przejdziemy sobie zaraz do konferencji przed meczem z Montpellier, natomiast wcześniej zobaczymy, czy tutaj w składzie się wszystko zgadza. Wdamy Amaviego oraz Muniaina, bo tutaj jak najbardziej trzeba naszą optymalną jedenastkę w tym meczu wystawić. Na ławce zostanie Luis Enrique, bo Ake ostatnio dużo gra w pierwszym składzie, więc tutaj nie potrzebuję jakby go dawać na ławkę, żeby mu sharpness nie spadał czy coś takiego. Konferencja prasowa przed tym meczem oczywiście już na nas czeka i już się na nią wybieramy, bo to będzie bardzo ważne spotkanie. Olympique Marsylia kontra Montpellier. Jeśli się nie mylę, to gramy u siebie.
Czy jesteśmy, mamy wystarczająco szeroki skład, aby sobie poradzić na tych wszystkich frontach? Na pewno wszyscy będą zaangażowani w tym sezonie, no to zresztą widzimy, że każdy tutaj musi odgrywać swoją rolę. Wielki mecz, kto wygra? To nie jest czas na przewidywania, <laughs> nie ma tutaj co za dużej presji na naszych zawodnikach wybierać. No i czy oni się powinni o nas bać? Na pewno jesteśmy w dobrej formie, bo to pokazujemy w ostatnich meczach, więc mogą się o nas bać, znaczy nas bać, a my się nie musimy bać o siebie, tylko oby tak to rzeczywiście wyglądało w tym spotkaniu na Stade Velodrome, Orange Velodrome. No i zobaczymy, czy będziemy w stanie powalczyć z Montpellier, a właściwie ich pokonać, bo powalczyć jestem pewien, że będziemy w stanie. No niestety. Przegrywamy 2-0, tego się nie spodziewałem. Abdelhamid oraz Ferri, nie spodziewałem się, że aż 2-0, bo że przegrać to oczywiście było wiadomo, że możemy. No bo gdzieś to był mecz z zespołem też czołówki, Gates zmienił Ramseya, ale my graliśmy w naszym absolutnie optymalnym składzie, bez żadnych roszad wręcz. To było wszystko, co mamy najlepsze w tym momencie, no i szczerze mówiąc, to nie spodziewałem się tego, że my ten mecz jesteśmy w stanie przegrać. Ale niestety tak się stało i jest to bez wątpienia spore utrudnienie dla nas w tym momencie. Mówi też Fazi Gulam, że on by chciał grać więcej. On i tak gra sporo moim zdaniem. No mamy tutaj informację, że zarząd będzie się przyglądał rozwoju sytuacji, jak to wszystko idzie. No bo faktycznie wygląda to dość różnie, trzeba przyznać. Richard, on się tak nazywa, zupgrade'ował się o jeden punkt overall, to na pewno cieszy. Powiem oczywiście Faziemu, że on cały czas jest w składzie, bo taka jest prawda. Przecież on co jakiś czas dostaje szansę gry, jak tylko Amavi jest zmęczony, a jest to dość często. No i tak, no jeśli chodzi o ten odcinek, no to na pewno poprawiliśmy sobie sytuację w Lidze Mistrzów, bo wygraliśmy spotkanie z Salzburgiem i tutaj naprawdę jeszcze wszystkie karty są otwarte, tutaj jeszcze nikt nikomu nic nie rozdał, może poza Liverpoolem, który już awansu może być raczej pewny, ale nasza sytuacja w Ligue 1 niestety się pogorszyła i to dość znacznie, bo ta porażka z Montpellier kosztowała nas aż 3 pozycje i z miejsca czwartego spadliśmy na pozycję numer 7. W tym momencie tracimy 3 punkty do miejsca czwartego, na którym się znajduje właśnie Montpellier. Już na 8 odjechał nam Lyon i na 6 odjechało nam PSG. No i to jest naprawdę dużo. No i kurczę, jestem bardzo zmartwiony, tym bardziej, że ja nie wiem, z czego wynikała ta porażka z Montpellier, bo to nie była porażka wynikająca z tego, że zarotowaliśmy składem. Bo graliśmy absolutnie naszym optymalnym składem w tym spotkaniu. Więc tutaj nie można na to zwalać winy, więc nie wiem po prostu, co się w tym meczu wydarzyło, ale mam nadzieję, że nie będzie się to już więcej nigdy nam przydarzać. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to zapraszam do subskrybowania, do zaznaczenia dzwoneczka, także do łapkowania, bo to jest bardzo ważne, bo bardzo mało łapek w górę względem wyświetleń zdobywają te odcinki, więc ja bym bardzo, bardzo was prosił o to, abyście, jeśli wam się to podoba, to zostawili tą łapkę w górę. No i zapraszam już w poniedziałek, gdzie oczywiście będzie odcinek z Marsylii, a oprócz tego pojawi się odcinek z nowej serii na Polish League Patchu 2021, gdzie będziemy grali GKS-em Katowice, tak więc nowa, interesująca seria już za pasem.
Przez pół roku nic owoce, przez pół roku
Tak więc do zobaczenia już w następnym odcinku. No i cześć!
Najnowszych.